Witajcie kochani w mojej kuchni. Dzisiaj razem upieczemy chlebek bananowy. U nas za oknem panuje zimowa, śnieżna atmosfera. Jest minus dwadzieścia jeden stopni, trochę śniegu, pięknie świeci słońce. I taki chlebek bananowy po zabawach na śniegu na podwieczorek smakuje najlepiej. Napiszcie mi w komentarzach proszę, jak wy sobie radzicie z takimi minusowymi temperaturami. Jestem bardzo ciekawa. Wszystkie składniki, ich proporcje jak zwykle znajdziecie w opisie pod filmem. I zaczynamy. Do chlebka bananowego będziemy potrzebowali dwieście dziesięć gram cukru, sto dziesięć gram miękkiego masła, trzysta dwadzieścia pięć gram mąki, dwa całe jajka. W oryginalnym przepisie jest maślanka sto dziesięć mililitrów. Ja nie mam maślanki, więc użyję mleka i użyję go troszkę mniej, bo jest bardziej wodnite. Maślanka jest gęstsza, więc ja użyję siedemdziesiąt pięć mililitrów mleka. I tutaj do, do naszego chlebka wsypię y, migdały. Ja tu mam tak garść, dobrą garść migdałów posiekanych. Wy możecie użyć mieszanki y, orzechów, możecie pominąć orzechy, możecie użyć po prostu to, co najbardziej lubicie. I ja jeszcze dodam do ciasta troszkę czekolady. Też mam tak garść czekolady y, pokrojonej w kosteczkę, czy tam pokruszonej dobrze. Ja tu mam czekoladę gorzką. Poza tym będziemy potrzebowali łyżeczkę sody oczyszczonej, łyżeczkę soli, trzy cztery banany dojrzałe. Ja mam banany cztery, bo nie mam ich za dużych. Zawsze lubię dodać cztery banany, bo wtedy ciasto ogólnie jest bardziej takie wilgotne i my tak lubimy, więc zwykle dodaję cztery banany, ale jak macie bardzo duże, to trzy będą też ok. I jeszcze do takiego aromatu troszkę, to znaczy łyżeczkę ole-, ekstraktu waniliowego. Więc ja teraz zacznę od tego, że obiorę banany i je rozduszę w misce.
W pierwszej kolejności, więc masło i cukier idzie do miksera i mieszamy. Jak już masło z cukrem się wymiesza, dodajemy jajka, dodajemy mleko albo maślankę, jeśli macie. Dodajemy też ekstrakt waniliowy, jedną łyżeczkę i nasze już rozduszone banany. Okay. I mieszamy dalej. Kiedy wszystkie składniki ładnie się połączymy, dodajemy sól i sodę oczyszczoną oraz stopniowo będziemy dodawali mąkę. Kiedy mąka ładnie nam się połączyła, dodajemy orzechy i dodajemy czekoladę, jeśli chcecie. Kiedy ciasto jest gotowe, przełożymy je do formy. Ja mam formę czternaście na dwadzieścia trzy centymetry, wyłożoną papierem do pieczenia. Ja mój chlebek przełożyłam już do formy. Teraz jeszcze na wierzch poukładam plasterki banana i posypię migdałami. Piekarnik już się nagrzewa do stu siedemdziesięciu pięciu stopni Celsjusza. I jak się piekarnik nagrzeje, to będę ciasto piekła godzinę i piętnaście minut. Później sprawdzę patyczkiem, czy już jest gotowe w środku. Ja właśnie wyciągnęłam mój chlebek bananowy z pieca. Wygląda on tak. Pachnie wspaniale. Teraz poczekam dziesięć minut, aż tak troszkę ostygnie. Wyciągnę go z formy na takie raszki do ostudzenia i tak po około godzinie on uzyska temperaturę pokojową i będzie gotowy do jedzenia. Mój chlebek bananowy już jest gotowy. Już się nie mogę doczekać, kiedy skosztuję. Ja bardzo serdecznie polecam Wam ten przepis. My ten chlebek pieczemy dość często, dzieci go bardzo lubią. Sprawdza nam się też świetnie, jak gdzieś wyjeżdżamy. Orzechy i czekolada dodają nam energii, jesteśmy zawsze najedzeni, dzieci go uwielbiają, a na łonie natury smakuje jeszcze lepiej niż w domu z kawą. Subskrybujcie mój kanał, dajcie łapkę w górę i do zobaczenia następnym razem. Pa!